Kinga Rusin siedziala obok polityków PiS na z Bidenem mówi, jak się zachowywali, czulam satysfakcję. Kinga Rusin kilka lat temu zrezygnowala z pracy w telewizji i zamienila Polskę na egzotyczne wojaze. Byla prowadzaca Dzien dobry TVN przez kilka ostatnich lat podrózuje po swiecie. A jakiś czas temu osiadla chwilowo w kostarykanskiej willi. Dziennikarka pozostaje jednak aktywna w mediach społecznościowych i na bieżąco śledzi sytuację polityczną w Polsce. Rusin co jakiś czas odwiedza ojczyznę, by na przykład pojawić się na strajku kobiet. Czy też walczyć o wolne media w Warszawie. Tym razem Kinga przybyła na wizytę Joe Bidena. We wtorkowe popołudnie prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden przemawiał do Polaków i wolnego świata w Warszawie. A na spotkaniu nie zabrakło samych znamienitych person ze świata polityki. Kingi Rusin. Wśród tłumu można było dojrzeć dziennikarkę, która już kilkukrotnie udowadniała, że interesuje się rodzima scena polityczna. Wizyta na przemówieniu Bidena pochwalila się również na swoim Instagramie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dziennikarka opublikowała obszerny post, w którym to wbila szpileczkę przedstawicielom partii rządzącej. Wspominając, że teraz oklaskuje Bidena, a jeszcze kilka miesięcy temu wysmiewali go i nie chcieli uznać za prezydenta USA. Przy okazji zapowiedziała, że robi to zapewne w obawie przed tym, że Joe Biden przejmuje się praworządnością w naszym kraju. Gdy siedzący obok w loży pisowscy dygnitarze oklaskiwali prezydenta Bidena, czulam prawdziwa satysfakcję. Jeszcze niedawno wysmiewali go, nie chcieli go długo uznać za prawowitego prezydenta USA. Dziś widza wreszcie, że jest twardym liderem, przywódca wolnego świata, od którego zależy ich los. Drża, bo wiedza, że leży mu na sercu praworządność w naszym kraju. Zarówno Ukraina, jak i Polska wygraja swoja walkę, czytamy, pisownia oryginalna, przypret. Kinga poinformowała również, że w Warszawie pojawiła się na zaproszenie ambasadora USA. Dziękuję panu ambasadorowi USA, Markowi Brzezińskiemu za zaproszenie na uroczystość. To była historyczna chwila, wyjawiła w sieci. Fajnie, że się tak angażuje.